Hej, hej, ja jestem Farmerka, witam was bardzo serdecznie wraz z Filipem w serii W Dziurze. Witamy was, witamy po długiej przerwie. Ogólnie przypał lekki, bo bardzo dawno nie wstawiałam filmów. Przepraszam was za to, lecz też trochę choróbsko mnie złapało i oczywiście, jak wiecie, święta, Sylwester, to wszystko się tak jakoś złożyło po prostu, że nie mogłam nagrywać. Ale spokojnie, spokojnie, już wracam do nagrywania filmów dla was. Dlatego bierzemy naszego klasa przyczepę i lecimy z koksem, lecimy od zbierania naszej szklarni. Ale tak, oczywiście was serio przepraszam za to, że nie było filmów na moim kanale, lecz jak wiecie, życie prywatne też jest. Ale mniejsza w to, ważne, że już w końcu odcinek na kanale będzie i go nagrywam. Oczywiście odcineczki są codziennie na moim kanale, więc zachęcam do oglądania, bo są naprawdę bardzo ciekawe, chociaż mi się tak wydaje, że są ciekawe. A ocencie wy w komentarzach, jak tak naprawdę wygląda, <laughs> wyglądają te odcinki u mnie, ale mam nadzieję, że jest wszystko ok. Oczywiście zapraszam was również do Filipa na kanał. Nasz FarmingGenius oczywiście z nami jest po drugiej stronie mapy i z nami gra, więc naprawdę elegancko, elegancko. Niestety z głosem nie nagrywamy, niestety Filipa nie słychać u mnie na odcinkach, ale za niedługo, kochani, możliwe, że to się zmieni. Możliwe, że to się zmieni, ponieważ będę nagrywać z gośćmi, którzy również będą rozmawiać, więc oczekujcie, oczekujcie, bo naprawdę warto. Jak widzicie, zabieramy się ogólnie za żniwa. Pierwsze co, zrobiliśmy naszą szklarnię, opróżniliśmy, sprzedaliśmy nasze sałaty, pomidory, a teraz jedziemy z koksem, jeśli chodzi o nasze żniwa pszenicy. Pszenica się przyda, ponieważ możliwe, że dzisiaj będziemy kupywać kury. Możliwe, że będziemy kupywać kury. Czy kupimy te kury? Jeszcze zobaczymy, ale ja uważam, że naprawdę to jest idealny moment, idealny odcinek, żeby te kury kupić. Ogólnie powiem tak, przypał. Ogólnie przypał w tej serii, ponieważ jesteśmy w tej dziurze i tu nie ma za bardzo co robić. Jest naprawdę lipa. Jeśli chodzi o zbiory, jeśli chodzi o szklarnię, jeśli chodzi o kiszonkę, to naprawdę mało kasy się za to dostaje, a ogólnie fabryki są tak drogie, że no nie da, po prostu nie damy rady kupić jakiejś fabryki chyba w tej serii, serio. Tak jak w poprzedniej serii z Not Farmingiem braliśmy kredyt ogólnie, żeby kupić sobie głupią fabrykę, to tutaj akurat nie bierzemy tego kredytu, gramy na serio i po prostu nie będzie fabryki żadnej, więc ogólnie troszkę przypał, trochę nudno, trochę nieciekawie. Jestem naprawdę również zbulwersowana, ponieważ naprawdę tych pieniędzy jest tak mało. Leasingu mamy tak dużo, żeby te odcinki były ciekawe po prostu. E, no inaczej się po prostu nie da. Serio, żeby ten odcinek był ciekawy, musi być dużo maszyn, dużo wszystkiego, żeby to po prostu jako tako miało skład i ład.
No ale cóż, no ale bez tych fabryk również damy radę. Chyba ten odcinek będzie ciekawy pod tym względem, bo jak możecie zauważyć, trochę pól mamy, trochę tego, tych rzeczy mamy, mamy kurczę kozy, które w ogóle nic nam nie dawają, więc trochę przypał, bo kupiłam kozy, które po prostu dawają mleko, gdzie z tego mleka nic nie mogę zrobić, po prostu nic nie mogę zrobić. Nawet mam fab- zastanawiałam się nad fabryką masła, lecz jak zobaczyłam, ile ta fabryka masła kosztuje, to się po prostu złapałam za głowę i powiedziałam, że nie, dobra, koniec. Koniec, nie nagrywam, koniec. Ale nie, ogólnie serio jest strasznie drogo, naprawdę. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, ile to wszystko kosztuje. No ale cóż, po prostu może nie umiem grać w tą grę, nie mam pojęcia, ocencie sami, bo to też jest bardzo możliwe. Jak widzicie, FarmingGenius sobie coś tam robi, coś tam również ma pola, również robi wióry. Ja tutaj mam John Deere'a, którego biorę, bo kurczę, ogólnie przypał również pod tym względem, że coś mi się stało z moim wiatrakiem, jak możecie zauważyć. Naciskam R, w ogóle woda nie chciała mi się zabrać e, do naszej beczki. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się stało. Stwierdziłam, dobra, zajmę się tym później, ale po prostu z tą beczką jest coś nie tak, w sensie z beczką jest wszystko okej, tylko z tym wiatrakiem coś jest nie tak, jakiś rozwalony jest ten wiatrak, no ale dobra. I to też jest właśnie to. To jest właśnie to, że muszę sprzedać wiatrak i kupić nowy i znowu muszę stracić pieniądze przez takie głupoty po prostu, że nawet wiatrak w farmingu nie działa. Jestem załamana, naprawdę jestem załamana, no ale cóż, może po prostu tak musi być. Może po prostu tak musi być, nie mam bladego pojęcia. Po prostu zabierzmy się za wióry. Zabierzmy się za wióry, bo chociaż z tego mamy jakieś pieniądze, serio, chociaż z tego mamy pieniądze. Mamy miesiąc, jak możecie zauważyć, grudzień, a w styczniu są ogólnie najlepsze ceny, jeśli chodzi o wióry. Ale my już sobie w grudniu sprzedamy te wióry również, bo jak widzicie, lipa z kasą fest. Serio, lipa z kasą taka, że ja w ogóle nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem, co mam komentować, nie wiem, co mam kupywać już, bo naprawdę po prostu zabierzmy się za robotę, po prostu róbmy, nie narzekajmy tyle, po prostu róbmy to, co trzeba, czyli wióry. Robimy wióry, może z tych pieniędzy kupimy coś ciekawego, dlatego jedziemy z koksem. Wycinamy to drzewo, robimy z tego jakieś malutkie bele, bele, pnie, bele, jak kto woli i wkładamy do naszej maszyny, która robi wióry. Proszę Państwa, drzewa oczywiście również są zlagowane, nie chcą w ogóle działać, nie chcą tam wchodzić, nie wiem, o co chodzi. Wszystko jest zniszczone, wracam po przerwie i nie wiem, o co w ogóle chodzi. A tak serio, ogólnie ta seria była nagrywana już bardzo dawno temu, naprawdę bardzo dawno temu była ta seria nagrywana, jeszcze w roku tamtym, w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, więc no ogólnie ta seria jest już troszkę stara, no nie powiem, że nie, jest trochę stara. Ehm, przerwę miałam naprawdę długą, Ale nie mogę was zostawić bez odcinków, nie mogę was zostawić tak o po prostu, że nagrałam serię, cztery odcinki wstawiłam, a resztę po prostu nie wstawię. Trzeba je wstawić i tak, żebyście mieli co oglądać, bo szykuję dla was nową serię, naprawdę bardzo ciekawą nową serię znowu dla was robię, żebyście mieli co oglądać, co ciekawego robić po szkole. Jeśli są tutaj na pewno osoby, które jeszcze chodzą do szkoły lub po pracy. Lub po pracy oczywiście, rzecz jasna. Mm, lecimy z koksem dalej, jeśli chodzi o nasz kombajn, bo tutaj nie dokończyliśmy naszej pszenicy w ogóle. Jest tyle roboty, serio, jest tyle roboty, tak mało pieniędzy, że mi się po prostu chce płakać. Naprawdę, jakby taka fajna mapa. Jesteśmy w dziurze, dosłownie w dziurze jesteśmy, a... A lipa z kasą, dosłownie lipa z kasą, ja nie wiem, co ja mam zrobić, jakby chciałam nagrać naprawdę bardzo fajną serię, jeśli chodzi o tą mapę. Na pewno na sto procent pojawi się jeszcze jakaś dana seria z tej mapy, na sto procent, tylko jak już wyjdą naprawdę lepsze mody na, nie wiem, fabryki jakieś tańsze, cokolwiek, serio, bo to w ogóle nie ma sensu, kompletnie nie ma sensu, jak fabryka kosztuje czterysta tysięcy, no błagam was, no kto by tyle dał za fabrykę, może w prawdziwym życiu tak, ale w grze, no sorry, ale mm, no dużo, naprawdę dużo. Pamiętam, że w Farmingu dwadzieścia cztery mniej było, naprawdę mniej się płaciło za to wszystko. No ale okej, nie oceniajmy, po prostu skupmy się na pracy. Robimy oczywiście również żniwa rzepaku, bo posadziliśmy w poprzednim odcinku rzepak, więc również go trzeba zebrać. Więc zbieramy go, po prostu go zbieramy, żebyśmy mieli spokój, może z tego rzepaka troszkę zarobimy, gdzie troszkę wątpię, ale spoko. Dużych pól też nie możemy zrobić na tej, w tej dziurze. Też nie możemy dużych pol, pól zrobić, ponieważ po prostu to też nie chodzi o to, żebyśmy mieli same pola. To też nie o to chodzi. Chciałabym jakoś ładnie tą farmę zaprojektować, ładnie tą farmę zrobić, mieć z tego kasę, ale trudno. Takie życie. Po prostu nie da się czasami. Czasami serie mm, wydawają nam się fajne w głowie, ale jeśli już to jakby praktykujemy, to jest naprawdę <laughs> ciężko. Więc te niektóre serie będą lepsze, gorsze. Wiecie, o co chodzi. Więc proszę bardzo, oczywiście na moim kanale również pojawią się live'y. Trzeba wrócić do live'ów, bo dużo osób się pyta o live'y, a ja tych live'ów nie nagrywam. Czemu? Nie mam pojęcia, po prostu jakoś tak wyszło. Ale mamy nowy rok, nowa ja, więc zaczniemy nagrywać te live'y na sto procent, więc oczekujcie, oczekujcie, serio. Wraca Angelika, wracamy z odcinkami, wracamy z live'ami. Not Farming również mi bardzo dużo pomoże, więc naprawdę Trzymajcie kciuki, żeby wszystko wyszło, żeby wszystkie projekty nasze wyszły, bo również z Czarnym Panem będziemy coś planować. Będziemy planować jakieś fajne, e, ciekawe e, filmy, więc no, będzie grubo. A my oczywiście dalej wycinamy drzewo, dalej robimy wióry, dalej wycinamy to drzewo, no bo co by tu innego robić na tej farmie. Kupimy sobie zaraz kury, kupimy sobie kury, żeby nie było za nudno, ale to dopiero za chwilkę, bo już pole ogarnęliśmy. Pole sobie żniwa zrobiliśmy, ziarna, czy tam nasiona, kto jak woli, ale to raczej ziarna się mówi. E, mamy, żeby nakarmić nasze kury, dlatego po prostu trzeba chyba zacząć za chwilkę to robić, bo po prostu czemu by nie. Trzeba kupić kury, trzeba kupić kury, jak jest jedzenie, to trzeba kupić kury. Jak możecie zauważyć, Filip tutaj ładuje wodę. On może ładować tą wodę. Nie mam bladego pojęcia, o co z tym chodzi. Ja nie mogłam załadować wody do mojej beczki, a Filip może. O co z tym chodzi? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ale spoko, zaraz usuniemy ten wiatrak. Usuniemy zaraz ten wiatrak, postawimy nowy i wtedy raczej będę mogła już wodę, wodę przyjmować do naszej beczki, powiedzmy. I w końcu będę mogła nawodnić, nawodnić nasze szklarnie, <laughs> bo już troszkę lipa z tymi warzywami, uschły mi całe. No jak możecie zauważyć, właśnie usunęliśmy e, wiatrak i postanowiliśmy kupić nowy. Tutaj oczywiście Filip nam się wepchał, bo chcieliśmy sprawdzić, czy możemy we dwójkę naładować wodę w tym samym czasie. Ale się okazało, że jednak nie. Okazało się, że jednak nie można tak robić, jednak trzeba osobno ładować wodę, więc Filip stwierdził, że dobra, u niego to już jest czas, żeby kupić nowy wiatrak i ogólnie kupić wiatrak, bo Filip ciągle u mnie kradł wodę. W poprzednich odcinkach też o tym mówiłam, że Filip to złodziej wody, więc w końcu sobie kupił wodę, wiatrak z wodą, więc fajnie, fajnie, ale chociaż smutno teraz będzie, bo chociaż odwiedzał mnie, a teraz w ogóle mnie odwiedzać nie będzie. No ale cóż, może i lepiej od sąsiadów z daleka trzeba się trzymać, bo wiecie jak to jest. Ale no, ale dobra, ładujemy żarty żartami, ale ładujemy to drzewo, mamy już trochę kasy, więc spoko. Ta suma mnie już uszczęśliwia, tylko nie uszczęśliwia mnie to, że e, nie wiem, nie ma czterech zer na końcu, <laughs> ale okej, mniejsza w to. Um, po prostu niech będzie tak, jak jest.
Dobra, a my teraz jedziemy sprzedać rzepak. Sprzedajemy ten rzepak, bo nam się w ogóle do niczego nie przyda. Nie mamy ani fabryki oleju, ani po prostu <laughs> niczego, więc ten rzepak nam się do niczego nie przyda, więc możemy go sprzedać. Mamy wióry, które również pojedziemy sprzedać. Już nasza druga taczka, taczka, Boże, przyczepa. Nasza druga przyczepa, którą sprzedajemy i proszę Państwa, proszę zobaczyć, ile będziemy mieć kasiory. Ile będziemy mieć kasiory? Proszę Państwa, proszę zobaczyć po prawej stronie u góry. W rogu mamy sumę pieniężną, która jest naprawdę wybitnie zaskakująca, ale <laughs> dobra, ale okej. Czyli w sumie starczy już nam na kury, czyli można kupić kury. Chociaż troszkę mam nadzieję, że zarobimy za te jajka, które się wyprodukują przez to, że kupimy kury, ale... Ale tak, ale zastanawiam się jeszcze, czy kury, czy może owce jednak. A, nie wiem, rzecz trudna, tak szczerze <laughs> mówiąc, ale jednak chyba postawimy kury. Jednak postawimy kury, zastanawiałam się nad owcami, ale jednak stwierdziłam, że dobra, mamy te kozy, no to po co mi owce? Więc mamy kury. Mamy kury, mamy nowość w końcu na naszej farmie. Mamy kury. Więc trzeba je po prostu teraz nakarmić. Jeszcze mamy pieniądze, żebyśmy mogli kupić te kury, więc fajnie, fajnie. Wszystko jest tak, jak powinno być. Może nie kupiliśmy wszystkich, ale jest dużo. Jest dużo. Kupujemy sobie jeszcze pszenicę, ziarna, bo za mało trochę. A ja ogólnie chyba zrobiłam przypał, bo tamtą przyczepę z y, ziarnami pszenicy sprzedałam. Więc yy, trzeba było kupić. Po prostu trzeba było kupić. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy ja sprzedałam tamtą przyczepę z tymi ziarnami z pszenicy, czy co ja w ogóle z tym zrobiłam. No nie wiem, nie mam pojęcia, ale dobrze, że mamy pieniądze. Znaczy już w sumie ich nie mamy, ale mieliśmy i mogliśmy kupić karmę dla naszych kur. Więc fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Cieszę się z tego powodu, że będziemy mieli jajka. Więc git. Biegniemy zobaczyć, co robi ten Filip, bo jakoś cicho się zrobiło, w ogóle go nie widać, co on kurczę robi. A on sobie tutaj robi rządki. Kupił sobie nową, e, nową zgrabiarkę, więc no spoko. Aż tak szczerze zachciało mi się kupić również nową zgrabiarkę, ale my się chyba z tym na razie wstrzymamy, bo my w ogóle nie mamy pieniędzy, więc tak, ale proszę bardzo, on ma owce już. On ma owce, bałagan jak bałagan, oczywiście, że musi być bałagan u Filipa. Owce ma, więc dobrze, że nie kupiłam owiec, bo on ma owce, więc nie będę miała tego samego na filmie, filmiku, więc fajnie. Mamy kury, jej, mamy kury, więc git. My jeszcze sobie tutaj resztki słomy pozbieramy samozbierającą przyczepą, bo czemu by nie, nic się nie może zmarnować oczywiście.
Ale za tą słomę i tak tak dostaniemy bardzo mało pieniędzy, więc w sumie nie płakałabym, jakbyśmy ją skultywowali. No ale już mniejsza. Mniejsza w to, niech sobie tą słomę zbiera ta przyczepa. A tutaj w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale to pole jest jakieś zbugowane. Włączam pracownika, a on w ogóle tego środka nie robi. Nie wiem, nie wiem czemu. Przysięgam, nie wiem czemu. E, pracownik w ogóle nie chce mi skultywować pola na środku. Muszę to zrobić samo, sama. Muszę to samo, samo ręcznie zrobić. Ale spoko, dobrze, że to jest taki malutki kawałeczek, bo jakby było większe pole i pracownik by nie chciał tego robić, no to już troszkę większy przypał. Ale serio, nie wiem, o co chodzi z tamtym polem, jakieś zbugowane, ale dobrze, że teraz na aktualnym polu, którym kultywujemy, działa wszystko, więc fajnie. Więc tutaj pracownik, jak możecie zauważyć, działa. Dobrze, że te pracownicy, pracowniki są. Serio. Pracownicy! Boże, ja nawet mówić nie umiem. Przysięgam wam, e, tak długo nie rozmawiałam może przez dwa tygodnie, tydzień. Przysięgam wam, naprawdę ja już się oduczyłam mówienia, rozmawiania, opowiadania. Muszę po prostu wejść w wprawę znowu. Więc wybaczcie, jak ten odcinek będzie taki trochę chaotyczny, bo ja w sumie sama nie ogarniam, co się w ogóle dzieje. Ale okej. Więc tak, taka <laughs> sytuacja u mnie w życiu się dzieje. Um, kultywujemy, po prostu kultywujemy. Zaraz może sobie jeszcze skosimy trawę, szczerze mówiąc. Ja ogólnie nie pamiętam, kiedy my kosiliśmy trawę. Serio, w ogóle nie pamiętam, czy my ostatnio kulty- yy, yy, kosiliśmy trawę. Skultywowaliśmy trawę, chciałam powiedzieć. Skosiliśmy trawę. Mamy wodę. Napełniła się beczka wodą, więc teraz możemy w końcu nasze szklarnie nawodnić. Tylko w sumie stwierdziłam, że ta beczka jest naprawdę mała. Serio jest mała i irytuje mnie to, że musimy sześć razy jeździć w tą, we w te, w tą, we w te, w tą, we w te, żeby nawodnić te szklarnie, więc stwierdziłam, że nowością w dzisiejszym odcinku również będzie beczka do wody, żebyśmy mogli nawadniać nasze zwierzęta i nasze szklarnie. Em, nawadniać. Nawet nie wiem, czy tak się mówi, ale ja tak mówię. Ja tak mówię, niech tak zostanie, proszę się nie czepiać. Ale mamy za mało kasy. Mamy za mało kasy, nie starczy nam w ogóle na beczkę nawet. Jesteśmy biedakami, jesteśmy biedakami, po prostu to jest przykre, no ale cóż. E, trzeba zrobić wióry, trzeba zrobić więcej wiór, żeby móc sprzedać te wióry i żebyśmy mogli kupić sobie beczkę. Wow, mega, nawet na beczkę nas nie stać. Przypał, naprawdę przypał. Ważne, że zwierzęta są najedzone. I ważne, że chociaż jest jakiś content, chociaż sobie mogę w końcu ponarzekać na tą grę i w ogóle, więc super, ja się tam cieszę. Więc <laughs> jest chociaż jakiś content, chociaż mam o czym rozmawiać. Więc tak, bo rozmawianie ciągle o jednym i tym samym to też nuda. No nie mówcie, że nie. Um, Ale tak, ścinamy to drzewo, ścinam to drzewo. W ogóle za niedługo to mi tego lasu zabraknie. Naprawdę, za niedługo to będzie lipa yy, z tym lasem. Będzie trzeba albo dokupić drzew, albo zasiać drzewa, albo po prostu pojechać gdzie indziej po to drewno, gdzieś dalej. No ale mi się też trzysta kilometrów nie chce jechać po drewno, no bez przesady. To na pewno naprawdę długo trwa. To się wydaje na filmie takie szybkie, ale to wcale nie jest takie szybkie. Yy, więc nie wiem, co zrobimy. Przysięgam, nie wiem, co my zrobimy. No ale tego pola jeszcze trochę jest. Tego lasu jeszcze trochę jest. Więc na razie bądźmy spokojni. Bądźmy spokojni. A teraz możemy kupić. Kupić beczkę. W końcu, naprawdę, nareszcie. Tylko jeszcze stwierdziłam, że zasieję sobie szybko pole. Zastanawiałam się, czy wziąć może siewnik punktowy, a może zwykły. No ale jednak stawiamy na zwykły. Posiejemy sobie, jak możecie zauważyć, groszek. Siejemy groszek, bo to jest moje ulubione, um, ulubione, ulubione, um, no mów mi szybko. No dobra, nieważne, bo zapomniałam tego słowa. Po prostu to jest najlepsze, yy, na czym można zarobić. Serio, ja uważam, że na groszku naprawdę dużo się zarabia. Kom- kombajn faktycznie kosztuje dużo, jeśli chodzi o wypożyczenie go, ale, ale kto jak nie my, damy radę. Ja w sumie w każdej serii prawie sieję groszek. Naprawdę, bo to jest po prostu coś niesamowitego. Lubię groszek, naprawdę. Uprawa to jest kolejna uprawa, którą siejemy, czyli groszek. Proszę bardzo, proszę Państwa, przypomniało mi się słowo uprawa, nowa roślina, uprawa. Każdy na to zawsze mówi inaczej, ale ja na to mówię uprawa, więc proszę Państwa, siejemy groszek, zielony groszek. Um, jak macie pomysł ogólnie, co by można było z tym groszkiem zrobić, to też dajcie mi proszę znać w komentarzu, bo czytam komentarze i oczywiście inspiruję się również waszymi komentarzami i wstawiam jakieś pomysły na odcinek, więc serdecznie Was zapraszam do komentowania, bo możliwe, że wybiorę jakiś komentarz i po prostu wykonam to zadanie na odcinku, więc to też by była ogólnie fajna seria e, z widzami, że widzowie każą mi, po prostu wybierają, co mam zrobić. To by było naprawdę bardzo ciekawe, więc zastanowię się nad tym, naprawdę zastanowię się nad tym, bo to by mogłoby być naprawdę super. Ale dobra, mamy znowu... O, w ogóle jakiegoś laga miałam i walnęłam przed chwilą w szklarnię. Okej, no takie rzeczy też się czasami zdarzają, że nagle mam laga i nie wiem, o co chodzi w ogóle. Siejemy sobie.
Siejemy sobie, beczka się napełnia, ona naprawdę napełnia się bardzo długo. Ale wiecie przez co? Przez ten wiatrak. Serio, ten wiatrak jest jakiś zlagowany i on strasznie długo jakby wodę napełnia. Um, dziwne, ale wiecie co się okazało? Że znowu przestał mi działać wiatrak. No dosłownie napełniłam dwa razy wodę i znowu przestał mi w ogóle <laughs> działać wiatrak. Naprawdę się załamałam. Serio, nie wiem, o co z tym wiatrakiem chodzi. Jeśli macie też takie problemy z y, farmingu, to dajcie mi znać, czy dalej są takie problemy, bo to seria, ja tą serię nagrywałam już dawno temu, więc możliwe, że niektóre rzeczy już się w farmingu pozmieniały, więc dajcie mi znać, czy to się pozmieniało, czy dalej zepsute, czy w ogóle o co z tym chodzi. No ale okej. Mamy dwadzieścia, dwadzieścia dwie minuty odcinka. Zaraz dochodzimy do końca odcinka, proszę Państwa. To już czas, żeby zakończyć ten odcinek, więc ja Was zapraszam na kolejne odcinki moje, bo no z tej serii jeszcze troszkę odcinków będzie, może nie jakichś mega zarąbistych, ciekawych, mogę to powiedzieć wprost, serio, dosłownie nie ukrywam się z tym. Um, no ale i tak tak Was bardzo zachęcam do oglądania. Bardzo będzie mi miło, jak będziecie i dacie komentarz, więc ja Wam bardzo dziękuję. E, wesołego nowego roku oczywiście, bo chciałam to powiedzieć na początku odcinka, ale w ogóle wypadło mi to z głowy, więc wesołego nowego roku i mam nadzieję, że super spędzimy razem czas na tych odcinkach, na live'ach, do których Was zapraszam oczywiście. Więc ja Wam dziękuję, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi naprawdę niezmiernie miło. Do Filipa również wpadajcie. Dzięki, ja się z Wami żegnam. Cześć!